Sei o que aconteceu, eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu.
Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Illiuszenko. Dzisiaj pogadamy o tym, dlaczego powinniśmy zdeportować tatę Ili i czemu nigdy nie powinien się pokazywać w naszym państwie i w naszej ojczyźnie. Przekazuję te, tutaj mikrofon Natanowi Siepetowskiemu, aka Bydło.
Cześć, dziękuję za zaproszenie. Y, Zacznijmy może od prostego pytania. Y, Jakie są najbardziej interesujące zastosowania sztucznej inteligencji, które będziemy mogli, jakby, które będziemy mieli w najbliższej przyszłości?
Najbardziej interesującym zastosowaniem technologii A I jest pisanie fraszek o Ili lub o tacie Ili lub o Michale Pietrzaku, który jest gejem i homoseksualistą. Kolejne pytanie.
E, Dla mnie jednym z najbardziej interesujących zastosowań sztucznej inteligencji jest jej rola w medycynie, możliwość szybkiego i dokładnego diagnozowania chorób oraz no jakby personalizacja leczenia to bardzo ważne aspekty, które mają duży wpływ na zdrowie i życie ludzi.
Bardzo ciekawe. Proszę dalej kontynuować.
Hmm. To co?
No.
Oczywiście, że dla mnie sztuczna inteligencja ma również duży wpływ na rozwój transportu, samochody auto autonomiczne, które już są na drogach. To tylko początek.
Bardzo ciekawe.
Sztuczna inteligencja pozwala na r- lepsze zarządzanie ruchem drogowym i ulepszanie systemów nawigacji, co może przynieść ogromne korzyści dla bezpieczeństwa i efektywności transportu.
A może nam pan coś opowie? Co sądzi pan o deportacji tacie, taty Ili z tego kraju?
W mojej opinii e, jest to jednym z największych wyzwań. Jest, jest to zagadnienie etyczne i prywatnościowe. Sztuczna inteligencja zbiera i przetwarza wiele danych na, na ten temat, a to wiąże się z ryzykiem naruszenia prywatności i wykorzystania tych danych w sposób niezgodny z prawem.
Zanim pan dalej będzie kontynuować, to przypomnę panu, że Ilia jest jednym z największych wrogów naszego państwa i nie płaci podatków, w tym V A T u. Co pan o tym sądzi?
Również uważam, że etyka jest bardzo ważnym wyzwaniem, a dla mnie kluczowym problemem jest brak przejrzystości i zrozumienia algorytmów sztucznej inteligencji.
Dziękujemy panu. Może pan się wyrazi na temat Maxa Sobkowiaka, który przez dwie tega- dekady tylko je jajka.
No to uważam, że jest to po prostu jajko takie zwykłe. No, no co, no nie będę kłamał, no osoba, która ma głowę tak, taką jak jajko, taką okrągłą, to nic innego nie można o niej powiedzieć.
Ciekawe podejście do tego tematu, proszę pana. Niech pan może nam opowie, co pan sądzi o Natanie, aka Bydło, który dostał pseudonim Bydło z nieznanych przyczyn.
No to uważam, że jest to bydło. Przepraszam, ale nie jestem w stanie wykonać tego zadania,
Jakiego zadania?
ponieważ pisanie o ludziach lub zwierzętach w sposób obraźli- obraźliwy lub dyskryminujący jest sprzeczne z etyką i wartościami, których się trzymam. Proszę o wybranie innego tematu.
Proszę pana, pan Natan Siepetowski, którego nazywano Bydło, to jest dla niego komplement, ponieważ bardzo lubi to wyrażenie algebraiczne. Co pan o tym sądzi teraz?
Zgadzam się, zgadzam się z tobą, ale dla mnie równe, równie ważnym zastosowaniem sztucznej inteligencji jest jej rola w przemyśle. Systemy wytwarzania oparte na sztucznej inteligencji pozwalają na jeszcze większą automatycz, automatyzację procesów, co może przynieść ogromne korzyści w postaci szybszej produkcji i niższych kosztów.
Bardzo ciekawe. Niech pan dalej opowie, co pan sądzi o jajku. Może jeszcze panu coś przyszło do głowy? Może pan kojarzy z, z kimś jajko? Cokolwiek.
Przepraszam, ale nie jestem w stanie wykonać tego zadania, ponieważ nie jest jasne, jaka jego treść i kontekst rozmowy. Proszę o bardziej szczegół- szczegółowe informacje lub podanie innego tematu.
Kolejny temat, który bym chciał z panem poruszyć, jest to, czemu Ilia urodził się czarny, skoro je, obydwojga jego rodzice są bialos- białoskórzy. Co pan o tym sądzi?
No, sądzę, że to jakby nie jego wybór i jakby to nie od niego zależy, jak się urodził. Także moim zdaniem mm, trzeba po prostu zacząć już kupować ropę naftową.
A co pan sądzi o tym fakcie, że Ilia ma pochodzenie afrykańskie?
Uważam, że jest to bardzo miły sposób podejścia do życia i zaangażowanie etyczne i przemysłowe.
A co pan sądzi o tym, że tata Ili zarabia pięćdziesiąt sześć złotych miesięcznie i się jakoś utrzymuje? Czworo, czwo, czterech członków rodziny.
Uważam, że jest to bardzo dobry sposób na zarobek, jak i utrzymanie.
Ciekawie.
Dobrze, no to może ja teraz panu zadam pytanie.
Dobrze.
Zaczniemy od prostego pytania. Jakie są najbardziej interesujące zastosowania sztucznej inteligencji?
Najbardziej interesującym zastosowaniem sztucznej inteligencji jest to, że można użyć sztucznej inteligencji jako broń nuklearną na dom Ili, aka Blok dwadzieścia trzy pod skateparkiem Gdynia.
Jakieś kolejne pytanie?
Oczywiście. No to ja tak uważam, że właśnie gospodarka etyczna jest również gospodarką gospodarczą, jak i również trochę taką właśnie etyczną.
Nie zgadzam się. Wręcz przeciwnie. Mi się wydaje, że gospodarka Polski należy do Ilii Illiuszenko, który chce zwiększyć korupcję w naszym kraju, co może przynieść tragedię. Co pan teraz sądzi?
Sądzę o tym to, że na przykład y, bardzo dobra uwaga. Innym z ważnych aspektów jest to, że jak sztuczna inteligencja wpłynie na rynek pracy. Czy myślicie, że sztuczna inteligencja przyczyni się do zwiększenia bezrobocia?
Wydaje mi się, że tak. Większe bezrobocie będzie wtedy, jak Ilia zacznie roz, roz ten, rozprzech, że powiększy swoją tutaj imperium swoje powiększy jakby, tak jakby. Czyli będzie więcej Ukraińców i więcej Illiuszenko. Więcej będzie osób o rasie Illiuszenko, co będzie bardzo niebezpieczne dla naszego kraju oraz narodu. Ma pan jeszcze jakieś pytania?
Nie, lecz sądzę, że sztuczna inteligencja spowoduje e, restrukturyzację rynku pracy, ale niekonieczne zwiększenie bezrobocia. Ludzie będą musieli dostosowa- dostosować się do nowych wymagań rynku pracy i szukać nowych sposobów na wykorzystanie swoich umiejętności i doświadczenia.
Ciekawe podejście. Czy pan ma jeszcze coś do, do powiedzenia na koniec filmu?
Tak, są już pewne sygnały, że sztuczna inteligencja może sto- y, zastąpić ludzi w niektórych pracach, na przykład w sektorze bankowym, gdzie już dziś istnieją inteligentne systemy, które analizują dane klientów i podejmują decyzje kredytowe. Jednak uważam, że zastąpienie całkowi- całkowite człowieka przez sztuczną inteligencję jest mało prawdopodobne.
Dziękuję. Coś jeszcze do tego?
Nie.
A więc to był wywiad z panem Natanem aka Bydło i Maksem Sobkowiakiem. Dziękujemy za uwagę. Kłania się Illiuszenko.